Kochani bracia i siostry, jestem w drodze do Efezu. Spokojnie, chodzi o wspólnotę o nazwie Efez. I natknąłem się na takie ładne miejsce, a trzeba na chwilę stanąć, żeby nagrać też dzisiaj antidotum. Podzielić się słowem, no i też chwilę odpocząć od trasy, bo te kilometry robią swoje, więc dzisiaj tutaj nagram antidotum. Pozdrawiam Was dziś z okolic Kielc. Kto wie, gdzie jestem, to napiszcie, bo ja nie wiem, ale wygląda ładnie. Witajcie bracia i siostry, więc ja w drodze do Efezu nagrywam dzisiaj tutaj to nasze spotkanie. Za mną jest piękne jeziorko, czy zbiornik wodny. Nie czytałem. To napiszcie w komentarzach, będę wiedział, gdzie byłem. Mamy dzisiaj święto świętego Macieja Apostoła. No i stąd to czytanie, więc pierwszy fragment mamy z Dziejów, z pierwszego rozdziału. Takie dwa wybrane fragmenty, piętnaście do osiemnastu, dwadzieścia do dwudziestu sześciu. W owym czasie Piotr, powstawszy w obecności braci, a zebrało się razem około stu dwudziestu osób, tak przemówił. Bracia, musiało wypełnić się słowo Pisma, które Duch Święty zapowiedział przez usta Dawida o Judaszu. On to wskazał drogę tym, którzy pojmali Jezusa, bo on zaliczał się do nas i miał udział w naszym posługiwaniu. Napisano bowiem w Księdze Psalmów: nie opustoszeje dom jego i niech nikt w nim nie mieszka, a urząd jego niech inny obejmie. Trzeba więc, aby jeden z tych, którzy towarzyszyli nam przez cały czas, kiedy Pan Jezus przebywał z nami, począwszy od chrztu Janowego aż do dnia, w którym został wzięty od nas do nieba, stał się razem z nami świadkiem Jego zmartwychwstania. Postawiono dwóch, Józefa, zwanego Barsabą, z przydomkiem Justus, i Macieja. I taką odmówili modlitwę. Ty, Panie, znasz serca wszystkich. Wskaż z tych dwóch jednego, którego sobie wybrałeś, by zajął miejsce w Twym posługiwaniu. I apostołowie, któremu sprzeniewie, i apostołów, i w, Boże, przepraszam, i w apostolstwie, któremu sprzeniewierzył się Judasz, aby pójść swoją drogą. I dali im losy, a los padł na Macieja i został dołączony do jedenastu apostołów. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Wiem, że za chwilę teraz mnie ktoś zjedzie za to, no ale ja to stąd wziąłem. Słuchajcie, czasami naprawdę nie wiem, co zrobić. To modlę się do Ducha Świętego, już go nie słyszę, to robię karteczki i po prostu losuję. I powiem wam, że to moje serce jest szczere przed Panem Bogiem, to wielokrotnie widzę, że ten wybór dokonany przez losowanie był takim wyborem bardzo dobrym. Nawet, nawet gdy on mnie ten wynik losowania zaskoczył, czyli ja bym tak nie zrobił, to potem wynikały z tego bardzo, bardzo, bardzo dobre owoce. E, mówię o tym, bo, bo pewnie też czasem masz pewne problemy. Jeżeli, no to też cię zachęcam do pierwszego rozdziału. I też jeszcze dopowiem, że my z Sylwią zawsze mieliśmy taką praktykę, że gdy chcieliśmy losować, bo już nie wiedzieliśmy, a trzeba było pilnie podjąć decyzję i jakby zmiennych za dużo nie było, żeby wiedzieć, jaką podjąć najlepszą, no to czytaliśmy ten fragment Dziejów Apostolskich, gdy losowali Macieja na, na apostoła w miejsce Judasza. To jedna rzecz, którą się chciałem podzielić. Druga rzecz to święty Paweł mówi, każdy, kto stoi, niech baczy, by nie upadł. Czyli mówi, uważaj na samego siebie. Jesteśmy krusi, jesteśmy słabi. Dzisiaj ci się wydaje, że jesteś mocny, a jutro upadniesz. Żeby zawsze chodzić w takiej pokorze. Dlaczego? Bo tobie też się może coś przydarzyć. Nie twierdzę, że mam być jak Judasz, tak, ale każdy z nas może się, yy, można powiedzieć, nie Bogu. Każdy z nas może się przeciwstawić. Każdy z nas może się nawet wyrzec. Popatrzmy na Piotra, czy innych uczniów, którzy uciekli, gdy pojmano Jezusa, tak? Więc yy, żeby nie być pewnym samego siebie. Ja mogę mówić, no gdyby była taka sytuacja, to może bym tak postąpił, a może bym tak, a może wielu z nas mówi, a jak Judasz mógł tak postąpić? No, z jakiegoś powodu mógł, nie wiemy z jakiego i nie nam oceniać, zostawmy to Panu Bogu. Aczkolwiek wiemy, że do końca Pan Bóg nie przestał go kochać, no więc nas też tego uczy. Kochajmy wszystkich, niezależnie od tego, jak nawet złych wyborów dokonują. To to jest druga rzecz. I trzecia rzecz, rzeczywiście, gdy my nie wypełnimy jakiegoś swojego posłannictwa, jakiejś misji, którą Bóg nam daje, no to są jakby dwie opcje. Albo ta misja będzie niezrobiona, albo jeżeli ona jest ważna dla Boga, a potrzebuje ludzi, żeby ją wykonali, to da tą misję komuś drugiemu. Tak jak tu, zabrana Judaszowi, czy inaczej Judasz sam się z niej wycofał, a przejął w drodze losowania e, Maciej. No i myślę, że też się możemy czegoś z tego nauczyć. Aczkolwiek byłoby najlepiej, wracam jeszcze do losowania, bo ten wybór Macieja, byłoby najlepiej, gdybyśmy wszyscy wchodzili w Bożym objawieniu i wiedzieli, czego Bóg chce od nas. No i tego przede wszystkim sobie życzę. Dzisiaj będę głosił też, żebym wygłosił to, co Bóg chce ode mnie, a nie co ja chcę od siebie. I życzę wam, bracia i siostry, by w każdym wyborze to Duch Święty właśnie był tym, który pomaga wypełnić wybory. Amen.
Psalm. Dzisiaj mamy sto trzynasty. <clears throat> Wśród książąt ludu Pan Bóg go posadził. Chwalcie słudzy Pańscy, chwalcie imię Pana, niech imię Pana będzie błogosławione teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię? Podnosi z prochu nędzarza, dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt, wśród książąt swojego ludu. No i refren dzisiejszy, wśród książąt ludu Pan Bóg go posadził. Słuchajcie, można by to oczywiście dzisiaj odnieść do Macieja, czyli Maciej był, nazwijmy to, apostołem drugiej kategorii, nie był w tej pierwszej dwunastej. Nagle takie zrządzenie losu, czy czyjeś nieposłuszeństwo, czyjaś zdrada powoduje, że on jest wywyższony. Ja myślę, że w konklawe podobnie może wielu myślało, kto nim będzie, kto będzie biskupem Rzymu, nie? Ale, ale ostatecznie mm, myślę, że wybór kogoś na papieża jego samego na pewno zaskoczył. No i, i takie wywyższenie, bo, bo to w jakiś sposób robi Bóg. Nie jestem przekonany, że ktoś mówi, nie, na pewno ja będę papieżem, to na pewno będę ja, <laughs> idę tam dzisiaj odebrać swoje. Myślę, że nie na tym poziomie jest taka postawa, nie? Tutaj myślę, że Maciej był bardzo zaskoczony, że, że nagle znalazł się w tym gronie no, tych uważanych przynajmniej przez ludzi, przez tych wyżej stojących, nie? Więc na pewno to wywyższenie Boże może być zaskakujące. Ale kochani, historia zna mnóstwo takich sytuacji, cały Stary Testament. No w Nowym widzimy, jak Bóg zaskakuje i w dzisiaj w życiu widzimy wokół siebie, jak Pan Bóg zaskakuje ludzi, którzy ktoś z nędzarza dosłownie staje się nagle bogaczem. I to nie chodzi, że odbija mu palma, też może, ale, ale on po prostu widzi, jak Pan Bóg w niesamowity sposób go zaopatrzył. Ja muszę powiedzieć, że my też w momencie, kiedy wszystko zostawiliśmy, jak popatrzę na moment, w którym teraz jesteśmy, to nie mogę wyjść z podziwu nad tym, co robi Bóg, jak Bóg naprawdę potrafi wyjąć z nędzy i przestawić do błogosławieństwa, a do tego jeszcze wśród książąt ludu pozwala przebywać, poznawać znamienitych ludzi. Nie chodzi teraz o majętność portfela, ale o taką, takie zasoby i ludzkie, człowiecze, zasoby miłości Bożej w sobie, zasoby mądrości w sobie. To jest niesamowite, jak widzę, jakimi ludźmi nas Bóg otacza, a niewiele w tym kierunku zrobiłem. To jest cały czas takie Boże pociągnięcie i cały czas Boże wywyższenie. I jak mam taką chwilkę zatrzymania, to nie mogę wyjść z podziwu nad tym, jak, jak Bóg to robi, ale tak cały czas robi. Więc jeżeli ty, bracie i siostro, dzisiaj czujesz się na przykład nędzarzem, czy czujesz się yy, takim kimś żyjącym w prochu, czy wręcz w gnoju, to pamiętaj, że Bóg, niech ci słowo przypomina dzisiaj, że Bóg chce cię posadzić wśród książąt. I to jest ten kierunek, który Bóg zamierza dla ciebie. I możesz dzisiaj przez wiarę już za to podziękować. Nie mów Bogu, jak On to ma zrobić. On wie, jak to ma zrobić. I On to zrobi. Ale przede wszystkim oddawaj chwałę Bogu. Amen. Aklamacja dzisiaj Jan piętnaście, szesnaście. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. Zobaczcie, Jezus wybiera Judasza, bo chciał, żeby przynosił owoc. Jezus wybiera Macieja, czy Bóg wybiera Macieja, bo chce, żeby przynosił owoc. Bóg wybiera Pawła, bo chce, żeby przynosił owoc. Bóg wybrał mnie, bo chce, żebym przynosił owoc. Bóg wybiera ciebie, bo chce, żebyś przynosił owoc, bracie i siostro. No i o tym mamy dzisiaj w Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli, owoc przynosili i by owoc wasz trwał. Aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. I chwała Tobie, Chryste. Zobaczcie, jaki pierwszy fenomen tego czytania pokazuje, waszym zadaniem, mówi Jezus, jest miłować się. Po prostu miłość. Rozwijajcie w sobie miłość. A przynoszenie czegoś, czy, czy, czy spełnianie pragnień, zobacz, tu jest końcówka, Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili. My mamy robić owoc, tak? I by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. Czyli jeżeli coś do produkcji tego owocu będzie potrzebne, czy woda, czy słońce, czy nasionko, czy coś innego, czy pole, czy dom, czy coś, czy auto, czy grabki, to Bóg, proście Boga, Bóg wam to da. To jest niesamowite. Pracować na roli Bożej to jest zupełnie inaczej niż prowadzenie firmy, szczególnie, że wiem, że mam doświadczenie. Inaczej prowadzi się firmę w, w zasadach ludzkich, a inaczej prowadzi się firmę w zasadach Bożych. Chodzi mi o to, jeżeli popatrzymy na to pole do zaorania i do zasiania i do zbierania owocu, to, to niech ten ogród, o może niech będzie ogród albo sad, to ten sad zupełnie na innych zasadach yy, powstaje w ludzkich zasadach, a zupełnie inaczej powstaje w Bożych zasadach. Yy, w ludzkich muszę tak regulować sprzedażą, żeby wystarczyło na, na remonty niektórych sprzętów, na kupienie nowych, na poszerzanie tego królestwa, żeby starczyło na, na zusy, opłaty, podatki i tak dalej. I żeby było z tego jeszcze na życie, trzeba bardzo racjonalnie wydawać. W zasadach królestwa jest nawet zasada trwonienia. Miłosierny Ojciec, trwonić. Daje wszystkim, daj tym, którzy proszą, idź z tymi, którzy chcą, byś z nimi poszedł, jedź do tych, którzy chcą. Ja dzisiaj nie chciałem jechać, słuchajcie, szczególnie, że miałem wczoraj być w Warszawie, a to odpadło, bo ksiądz Jarosiewicz właśnie no, musiał tam pewne sprawy załatwić, bo wszystkie się bilety nie sprzedały, więc na razie stadion ma długi, przy okazji zapraszam. No ale przez to nie pojechałem. I wiecie, z Warszawy do Łodzi mam bardzo blisko, ale z Rzeszowa, żeby jechać do Łodzi, żeby tam powiedzieć godzinę i wrócić, czyli to jest dziewięć godzin w aucie ponad, plus przerwy, to się nie uśmiecha, nie chciało mi się. I modliłem się, wiecie co? I Bóg przyszedł i powiedział, ale wypełnij swoje zobowiązanie, bądź rzetelny w tych małych rzeczach. Po ludzku mi się nie chce, już nie mam siły. Losowałem nawet, którym autem mam jechać. No jadę najbardziej ekonomicznym, więc jadę Skodą. <laughs> Ale yy, bo może to bardziej czuję na plecach, nie? Ale, ale jadę. Jest gdzieś we mnie taka nutka radości i zaskoczenia. Więc Pan Bóg, jaki jest Pan Bóg? Pan Bóg jest trwoniący, trwoniący miłość. On chce, żeby tam ktoś, ludzie, których nie znam, żeby dzisiaj coś usłyszeli. I Bóg mówi, Witek, zmarnuj dziewięć godzin za kółkiem, żeby tam ta grupa młodych ludzi coś usłyszała. To jest niesamowite. Bóg lubi trwonić. Drugą rzecz, taką się chcę podzielić, trwonić dobro oczywiście. Mówi, jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przekazuję. Więc tu jest zasada bardzo prosta przyjaźni. Wiedzieć, co chce, byśmy czynili i czynić to, co chce, byśmy czynili. Wtedy jesteśmy przyjaciółmi, a wtedy Proście o cokolwiek chcecie, a to wam się stanie. Dalej, to wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Kierunek. Co dzisiaj odbiera mi radość? I to warto by było zestawić, czy ja dzisiaj jestem przyjacielem Jezusa, czy ja dzisiaj pełnię ten zamiar, jaki Bóg ma na moje życie. A może go nie znam, tym samym ciężko mi go pełnić. Pierwsze jest pierwsze. Więc proś Pana, by ci objawił. Zgłoś Mu swoją gotowość. Panie, dziś jestem gotowy pełnić Twoją wolę. A potem ją pełni. A On Twój los zabezpieczy i to z każdej strony. A istota tego wszystkiego miłość, więc Bóg po to nas nią hojnie obdarza, abyśmy uczyli się od Niego i umieli nią hojnie obdarzać tych, do których nas posyła. Amen. Kochani, będę kończył, ponieważ za chwilę mogę już nie zdążyć na to spotkanie. Jeszcze mam sto siedemdziesiąt kilometrów. Niech Pan Bóg wam skutecznie błogosławi. Niech poszerza swoje królestwo. I dzisiaj zapraszam was do pobycia z Panem, z tą Ewangelią, z tym Słowem. Powiedz Panu o tym, czego ci brakuje. Poproś Pana, żeby ci objawił, czego oczekuje od ciebie. I powiedz: Panie, ja nie umiem czekać trzydzieści lat. Ja potrzebuję dzisiaj, objaw mi choć cząstkę. I to, co ci objawi, jeżeli będzie to zawierało się w słowie miłość, to, co miałbyś czynić, to to czyń. No i co? Radujmy się, kochani, bo smutek nie pochodzi od Boga. Producentem smutku jest coś inne. A my mamy się radować i aby radość nasza była pełna, czasem nawet mimo zmęczenia. Amen, alleluja. Do zobaczenia, kochani. Z Bogiem. Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.